W ostatni dzień lipca zakończono przyjmowanie propozycji zadań do budżetu obywatelskiego 2016. Bielszczanie złożyli 128 projektów. W rejonie Koziej Góry powstają 4 górskie ścieżki rowerowe. Budowa jest efektem jednego z projektów zgłoszonych w ramach budżetu obywatelskiego Bielska-Białej. Miasto ogłosiło przetarg na budowę nowoczesnej, wielofunkcyjnej infrastruktury wypoczynkowo-rekreacyjnej na bulwarach straceńskich. Z okazji tegorocznych obchodów 70 lat obecności Związku Polskich Artystów Plastyków w Bielsku-Białej jego zarząd przygotował niespodziankę. Wszystko rozegra się pod siedzibą ZPAP w najbliższą środę. Zmarł Tadeusz Cozac, zasłużony bielszczanin, prezes Bielskiego Koła Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. W ostatni dzień lipca zakończono przyjmowanie propozycji zadań do budżetu obywatelskiego 2016. Bielszczanie złożyli 128 projektów. W obecnie trwającej trzeciej edycji zainteresowanie mieszkańców miasta budżetem obywatelskim wyraźnie się zwiększyło, bowiem zarejestrowano aż 128 projektów obywatelskich. W tej liczbie mieści się 79 projektów osiedlowych oraz 49 projektów ogólnomiejskich. Ostatnie projekty mieszkańcy Bielska-Białej przesyłali w formie elektronicznej tuż przed północą. Najwięcej projektów tradycyjnie spłynęło w ostatnich dwóch dniach wyznaczonego terminu.
Gdzie tylko możemy, już je prezentujemy, tam gdzie jest to formalnie, prawnie możliwe w ramach ochrony danych osobowych. No i w tej chwili zaczyna pracę już niebawem, bo na najbliższej sesji będzie uchwalony skład zespołu weryfikacyjnego, który, no, przypomnę, reprezentanci w tym zespole to trzech przedstawicieli rad osiedli, trzech przewodniczących, którzy już są wybrani, trzech radnych i troje lub trzech przedstawicieli pana prezydenta. Ten zespół ma za zadanie wyselekcjonowanie tych projektów, które nie budzą zastrzeżeń formalno-prawnych, ani też finansowych. To trochę trwa, ale potem do głosowania przedstawiamy projekty te, które na pewno mogą być realizowane. Także na dzień dzisiejszy duch w narodzie nie ginie. Jesteśmy zadowoleni, jest z czego wybierać. Myślę, że mieszkańcy też będą mieli wybór i że te pieniądze przecież niemałe będą, bo prawie 4 miliony, przypomnę, będą racjonalnie wydane z korzyścią dla mieszkańców.
W rejonie Koziej Góry powstają cztery górskie ścieżki rowerowe. Budowa jest efektem jednego z projektów zgłoszonych w ramach budżetu obywatelskiego Bielska-Białej. Celem projektu jest wytyczenie i zbudowanie bezpiecznych, rekreacyjnych ścieżek rowerowych w górach. Ścieżki nie będą kolidowały z pieszymi szlakami turystycznymi. Projekt jest zlokalizowany w całości w lesie komunalnym na Koziej Górze i stanowi pierwszy etap prowadzący do stworzenia nowoczesnego kompleksu górskich ścieżek rowerowych w okolicach Bielska-Białej. Każda z czterech zaplanowanych tras charakteryzować się będzie inną długością i stopniem trudności.
Pomysł wziął się z budżetu obywatelskiego. Projektodawcy złożyli taki projekt w ramach tegorocznie realizowanego projektu. I oni przedstawili tam koncepcję przygotowania 4 tras, które obejmowałyby kilka różnych zdolności użytkowników, żeby były trasy i dla dzieci, które dopiero zaczynają jeździć na rowerach, i dla osób, które już troszeczkę jeżdżą, ale też dla osób, które potrzebują już trochę większej dawki adrenaliny. Są to 4 trasy, w sumie mają one około 8 km, z czego ta dziecięca jest 1-kilometrowa, najfajniejsza, taka naprawdę dla każdego to jest trasa długa, 4-kilometrowa i te troszeczkę trudniejsze już to są po około 2 km. Wszystkie trasy będą na pewno oznaczone, nazwane w swój specyficzny sposób, żeby były znane i dla bielszczan, i dla osób przyjezdnych. Będą oznaczone precyzyjnie, żeby każdy, znając swoje umiejętności jazdy, był w stanie stwierdzić, która trasa jest dla niego, żeby już wiedział na początku, że jedna jest za trudna, że jedna jest łatwa, a na jednej będzie miał naprawdę dużą dawkę adrenaliny. Będą oznaczone na każdym etapie, czyli w momencie, kiedy będzie w miejscu coś trudnego, tam też będzie się znajdowała informacja, że tutaj uważaj. Każde przecięcie, jeśli się znajdzie przecinające szlak turystyczny pieszy, na pewno tam będzie bezpieczne oznaczenie plus szykana zwalniająca wszystkich rowerzystów, żeby nie było żadnego zagrożenia, tak jak jest to teraz w lesie komunalnym, że może dojść do spotkania, niebezpiecznego spotkania rowerzysty z pieszym.
Miasto ogłosiło przetarg na budowę nowoczesnej, wielofunkcyjnej infrastruktury wypoczynkowo-rekreacyjnej na bulwarach straceńskich. Jak dotąd wyglądały tereny wchodzące w skład bulwarów widać gołym okiem. Kilka huśtawek, ławek, stare drabinki i nierówne ścieżki, którymi wieczorem czasem strach przejść. Już niedługo teren zmieni się nie do poznania. Powstaną nowe ścieżki rowerowe i spacerowe, boiska, place zabaw, miejsca do grillowania, toalety. Teren będzie oświetlony i monitorowany.
Ogłosiliśmy przetarg na drugi etap realizacji budowy bulwaru Straceńskich. No przypomnę, że w roku ubiegłym i w roku 2013 zbudowaliśmy na drugiej stronie brzegu trzy parkingi dla samochodów osobowych i jest to taka naturalna kontynuacja. Chcielibyśmy do końca wakacji, jeśli wszystko dobrze pójdzie, zakończyć postępowanie przetargowe, podpisać umowę z wykonawcą, natomiast realizację zamierzamy zakończyć przed wakacjami, czy do Końca pierwszego półrocza przyszłego roku. Oczywiście tu bardzo wiele będzie zależeć od tego, jaka w zimie będzie pogoda i czy pozwoli wykonawcom realizować wszystko to, co tam będzie powstawać. To są roboty zewnętrzne, bardzo uzależnione od warunków pogodowych.
Projekt zagospodarowania bulwarów straceńskich nie jest nowy, jednak w ostatnim czasie uległ sporej modyfikacji.
Tak, projekt został faktycznie zmodyfikowany w ubiegłym roku. Powodów było kilka co najmniej. Pierwsze, że zmienił się już nieco zakres zagospodarowania, jeśli chodzi o uzbrojenie, bo w międzyczasie deweloper wykonał pewnie tam i wodociąg, kanalizację i my przez to będziemy mieć troszkę mniej do zrobienia i trzeba to było uwzględnić w projektu. A drugie bardzo ważne rzeczy od Rady Osiedla, od mieszkańców również były wnioski z budżetu obywatelskiego. Chcieliśmy dalej ograniczyć do minimum wycinkę drzew i stąd zostały wprowadzone pewne zmiany. One głównie polegały na tym, że boisko, które było przewidziane do realizacji w rejonie stacji benzynowej na Żywieckiej, przenieśliśmy w rejon bliżej wiaduktu, to był postulat Rady Osiedla, a w tym miejscu, gdzie miały być boisko, będzie siłownia terenowa. Siłownia będzie usytuowana między drzewami, więc nie będzie potrzeby ich wycinania. Oczywiście te zarośla, które tam są, głównie jeżyny, należy usunąć, no bo pewno nikt by nie chciał korzystać z takiej <laughs> zakrzaczonej mocno i niebezpiecznej wręcz siłowni. Powstały też nowe elementy, między innymi taka siłownia dla seniorów, również stoliki do gry w szachy no i podobne elementy.
Wygląda na to, że bielskim Błoniom przybędzie silna spacerowo-rekreacyjna konkurencja. Z okazji tegorocznych obchodów 70 lat obecności Związku Polskich Artystów Plastyków w Bielsku-Białej jego zarząd przygotował niespodziankę. Wszystko rozegra się pod siedzibą ZPAP w najbliższą środę. Akcję zaplanowano, jak już wspomniano, na środę 12 sierpnia. Start o godzinie 18 pod kamienicą Rynek 27. Event nosi tytuł PPP, czyli pomalować, pograć, pooglądać.
Chcemy ostatnią odsłoną zakończyć tę naszą 70. Będzie się działo na rynku. Chcemy, żeby było trochę radośnie, trochę wzruszająco. Powspominamy stare, dobre czasy. Trochę gadania, trochę malowania, trochę akcji. Zobaczymy, co nam się uda. Mamy nadzieję, że będzie fajnie. Na budynku będzie ekranik.
Taki jak <laughs> wielkości, jak nam się uda. I tam będziemy prezentować filmy z tych naszych wydarzeń, wspomnienia i przebitki z akcji. Plakaty mamy nadzieję, że zagrają. Chcemy je wykorzystać. Niespodzianka, w jaki sposób, to się okaże, będą konkursy. Ten katalog również będzie brał udział. Chcemy jeszcze rozprowadzić ich pozostałe egzemplarze, które mamy. Także zapraszamy też do zakupu tych naprawdę historycznych katalogów. Jest cała historia 70-lecia, nie tylko związku, ale i miasta, wszystkiego, co z tym jest związane.
Przychodząc na rynek, warto będzie również odwiedzić Galerię Związku Polskich Artystów Plastyków, mieszczącą się w siedzibie organizacji na piętrze kamienicy Rynek 27.
Trwa również wystawa Joanny Żochowskiej, która jest nagrodą Festiwalu Sztuk Wizualnych ostatniej edycji. W jednej sali wystawa rzeźby, w drugiej wystawa malarstwa. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia naszego piętra. Galeria PPP.
Zmarł Tadeusz Cozac, zasłużony bielszczanin, prezes Bielskiego Koła Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Tadeusz Cozac od połowy lat 70. ubiegłego wieku działał jako wolontariusz i angażował się w działalność na rzecz mieszkańców Bielska-Białej. Był założycielem i wieloletnim prezesem Koła Terenowego Towarzystwa imienia Świętego Brata Alberta, udzielającego pomocy ludziom ubogim poprzez organizację dla nich bezpłatnych ciepłych posiłków, odzieży i paczek żywnościowych. Wspólnie z Bielskim Centrum Kultury organizował imprezy dla dzieci specjalnej troski oraz dzieci z ubogich rodzin, przygotowując program artystyczny oraz upominki i paczki. Był także organizatorem wigilii dla osób biednych i samotnych. W 2006 roku z rąk biskupa diecezji bielsko-żywieckiej Tadeusza Rakoczego otrzymał papieski medal Pro Ecclesia et Pontifice, zaś uchwałą Rady Miejskiej w Bielsku-Białej z dnia 13 kwietnia 1999 roku został wpisany do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej. Tadeusz Cozac zmarł w wieku 83 lat.